Hej, tu ManiaGier T V. Jak zapowiadałem ostatnio, będę nagrywał czasami turnieje dzienne. I dzisiaj sobie taki zagramy. Tylko raczej całego nie będę wrzucał. Tak myślę, że co piętnaście minut lub co dziesięć będę przerywał. I po prostu coś z tego będę sobie wrzucał na YouTube. O, jaka talia szalona. Hmm. Najbardziej boli stop umiejętność. Zobaczymy, może stara technika się sprawdzi. Technika o nazwie trzy pilzy. <laughs> Początkujący mogą tak grać. A nie, goście nie gra tak. Dużo początkujących właśnie robi taki błąd, że gra cały czas tak samo, wystawia trzy pilzy na jedną postać. Yy, bo to jest tak naprawdę, no, no porówno daje ataku swoim postaciom, ale nie zawsze się to sprawdza. Muszę nadrobić stratę w pilzach. A i gramy Raptors T jeden. Ostatnio słabo mi nimi szło. Może teraz pójdzie mi lepiej. Aha, dobra. Kończymy to. Zobaczymy, co wystawi. Um, wziąłem dzisiaj Raptors, bo mi się podoba ta talia. Mm, ciekawa jest. Hmm, a on będzie chciał tak to zrobić, dobra. Chyba weźmiemy Julie wszystko. Jeżeli przejdzie, to wygram. No, wygrałem. Nie jest w stanie mi zadać jedenastu obrażeń. Trochę głupio zaczął. Już mi czas zmniejszyło. Na turniejach jest, że jak wchodzicie do tam bodajże top sto, to wam się zmniejsza czas rundy graczowi, się zmniejsza na myślenie do trzydziestu sekund. Moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie, ponieważ na turniejach trzeba niestety szybko grać, żeby jak najszybciej nabijać punkty.
A zdarzają się osoby czasami, które specjalnie przetrzymują jak najdłużej, żeby uniemożliwić nam nabicie tych punktów. Dobra, pierwszy wygrany. Kurde, dzisiaj same pierwsze levele praktycznie. O ja, z czym do ludu. Mm. To weźmy, spróbujemy może. W sumie mi byłoby na rękę, gdyby teraz grał te trzy pilzy. Trochę kredytów się nazbierało, może niedługo jakiś unboxing. Aha, no to raczej już wygraliśmy to w następnej rundzie. Wszystko zależy, w sumie od niczego to nie zależy. Wystawiamy rattle i wygrywamy. Rattle, strasznie silna karta. Zasłużenie dostała bana na elo. Teraz to na pewno wygrywamy. Anulujemy modyfikację. Gościu nie szczaił, że już to przegrał. By K O. Dobra. trzydziesty dziewiąty, no nareszcie. Z Rosji. Fan Piklang. Rosjanie zazwyczaj grają Lajunta. Hmm. No, silne karty. To możemy przegrać. Riposta minus dwa moc. Hmm. Mogę wystawić Zarię. I wtedy jego riposta nic nie robi mi. Spróbujemy tak zagrać. Niestety minus jest taki, że Zaria ma pięć gwiazdek, więc jeżeli wystawi Heitachiego i tyle samo pilów, to on wygra. Niestety.
Oj. Już chyba dostajemy. Uuu. A no tak, zagra teraz tu kolegę i bodajże dziewięć trzy. O, jestem dwudziesty. Na moje... Chociaż... Może Shifu zagrać. On chyba chce zrobić... No właśnie. Zagramy te sześć. Nie wiem, z nim to już raczej przegraliśmy na bank. Mm, mówiłem. Ach, dwudzieste miejsce. Czemu? No i on chyba teraz i Hiko? No, teraz chyba to wystawi Fury wszystko. Albo Bengal, cokolwiek. Jeden pies. Muszę kupić tego Bengala. Fajna karta. Nie, no proszę ciebie, ja nie lubię takich ludzi, że mogą skończyć grę i na siłę przetrzymują. Zero rozumu. W tym czasie już spadamy od razu w rankingu i to tak szybciutko. No, czterdzieści osiem. Ale nam nie policzyło jeszcze tam kolejny z Rosji. Geist. Mm. Chyba zmienię deck. Coś mi dzisiaj nie podchodzi.
Hmm. Obrażenia plus trzy. Nie patrzę teraz na umiejętności w ogóle, bo on wszystkie stopuje. Mogę spróbować tak, bo on będzie na odwet chciał iść. Chyba na Skelzów zmienię. Mm, teraz zagra to. I to jest pewne. Dobra, to damy mu. <clears throat> Zarię wystawię, bo może jednak starać się przedłużyć i tą L-kę wystawi. I teraz jakby był remis, ja wygrywam, no, L-kę. I on chyba tu pójdzie właśnie na tą porażkę, a jednak nie poszedł. To dziwne, ja bym szedł na tą porażkę. czterdzieste czwarte miejsce, czemu? sto dwudziestu dwóch graczy, słabo, słabo. Dobra, po tej grze przerwie nagrywanie. I teraz Rolfa. Tak zagramy, bo nie wiem nigdy, co on może zrobić. dwadzieścia osiem, dobra, sześć, kurde, czyżbyśmy to znowu przegrali? Nie, będzie remis. Przynajmniej tak mi się wydaje. Będzie remis. sześć, no, trzy trzy. Ale i tak zmienię sobie chyba na Skelzów. Hm, i to na fuksie remis. Dobra, w tym odcinku to byłoby na tyle. To będzie powiedzmy pierwsza część. No to co, żegnam.